Pierwszy program Polskiego Radia.
Kościoły w Polsce i na świecie.
W programie Kościoły w Polsce i na świecie wita Państwa Jan Kot. Dziś serdecznie zapraszam do wysłuchania relacji z Krakowa z uroczystości nadania jednemu z miejskich skwerów imienia Michała Beliny Czechowskiego, pierwszego adwentystycznego misjonarza w Europie. Inicjatywa ta połączona jest z obchodami stulecia istnienia Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w tym mieście. Jednak zanim przeniesiemy się na krakowski skwer, zapraszam na skrót rozmowy z pastorem Rajmundem Dąbrowskim, jednym z biografów adwentystycznego duchownego, którą publikowaliśmy już przed kilkoma laty w związku ze sto pięćdziesiątą rocznicą europejskiej posługi tego misjonarza. Kim był Michał Belina-Czechowski?
Michał Belina-Czechowski był to romantyk, ale również ksiądz katolicki, który przeszedł przez wszystkie szczeble zakonne, teologiczne i otrzymał święcenia w kościele Świętego Krzyża w Warszawie.
Co się takiego dzieje później z księdzem Michałem? Jaka jest jego życiowa droga?
Jako ksiądz to jest wszędzie, we wszystkich trzech zaborach. Ale najbardziej jemu pod paznokcie szedł zabór rosyjski. I tutaj spotykamy Czechowskiego wraz z całym szeregiem ciekawych ludzi.
Ma rozliczne kontakty.
Tam jest cała plejada bardzo ciekawych ludzi, z którymi prowadzi korespondencję.
No właśnie, czy możemy przynajmniej wspomnieć kilka nazwisk?
No tak, możemy na przykład wspomnieć Kraszewskiego, tego od Starej Baśni, z którym prowadzi korespondencję. Możemy wspomnieć księcia Adama Czartoryskiego. Miał mentora, znanego mentora w tamtym czasie, mianowicie Jana Nepomucena Janowskiego, który był współzałożycielem Towarzystwa Demokratycznego, jak również był sekretarzem i wiceprzewodniczącym Towarzystwa Patriotycznego w Paryżu. Czechowski był również legionistą, proszę sobie wyobrazić. Był kapelanem w czterdziestym ósmym roku legionistów z emigracji, jakieś tam było chyba pięćset Polaków i dwustu Francuzów, którzy wyprawili się, ażeby na odsiecz, tak, i pojawili się na Wielkopolsce, ale niestety tam zostają rozbici.
No właśnie. Francuzów. Na odsiecz, na odsiecz.
Czechowski w pewnym momencie jest również więziony, ale udaje mu się wyjechać z powrotem do Paryża. Jest zaangażowany bardzo w działalność patriotyczną, ale również w działalność reformatorską.
Z czym zwraca się nawet osobiście do papieża.
Tak. I to bardzo ciekawe, może zacytuję taki fragmencik z jego autobiografii. Bardzo ciekawe, że wtedy, kiedy również do Rzymu udał się Mickiewicz, również w podobnych sprawach, To Czechowski pisze w ten sposób. Moim głównym celem odwiedzenia jego świątobliwości była chęć uzyskania porady. Chciałem przekonsultować z nim sprawę najskuteczniejszych środków do uleczenia mnóstwa zła i niesprawiedliwości, które widziałem, a nawet przeprowadzenia całkowitej reformy.
Ostatecznie zrzuca sutannę, wyjeżdża do Ameryki.
Tak, tak, żeni się.
Tam poznaje, najpierw związuje się z baptystami, później przyjmuje teologię adwentystyczną.
Tak, tak. Bezpieczną, tak. Pewnego dnia przejeżdża przez miasteczko, w którym kaznodzieja James White wygłasza serię wykładów w takim spotkaniu namiotowym i on jest zachwycony jedną rzeczą, mianowicie, że nauka o przyjściu Jezusa Chrystusa to jest w sumie sedno tego, co Nowy Testament nam pozostawia. Czechowski potem, wracając do Europy, bo przyjął adwentyzm, został również pastorem i on mówi tak: ja chcę zawieść tę nowinę, którą przyjąłem dla siebie, zawieść tę dobrą nowinę i otworzyć Pismo Święte w Europie.
Jaką spuściznę zostawił?
Spuścizna taka, że nie należy mówić tylko do siebie, tylko należy wyjść na zewnątrz. Należy mieć kontakty z wszystkimi ludźmi, z każdym człowiekiem, być otwartym i głosić wieczną Ewangelię.
Zatem Michał Belina-Czechowski, jak się wydaje, interesująca postać nie tylko z historii Kościoła Adwentystów.
I tak jak chciał, ażeby Polska stała się wolnym krajem, znowuż, tak również chciał, ażeby Ewangelia wieczna funkcjonowała w myśleniu i w życiu ludzi w sposób nieograniczony, wolny.
Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję.
A teraz wróćmy do współczesności, przenosząc się do Krakowa na uroczystość związaną z uczczeniem pamięci Michała Beliny-Czechowskiego.
Nieście chwałę mocarze, Panu mocniejszemu. Nieście chwałę królowie, królowi większemu. Jego ze wszech najświętsze imię wyznawajcie. Jemu w Kościele świętym, Jego się kłaniajcie.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na uroczystości odsłonięcia tablicy z nazwą Skweru Michała Beliny-Czechowskiego. Dzisiejsza uroczystość wpisuje się w kulminacyjny dzień obchodów stulecia Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Krakowie. Decyzję o tym, że patronem skweru, na którym się znajdujemy, zostanie Michał Belina-Czechowski, podjęła Rada Miasta Krakowa, a uczyniła to na wniosek pastora Marka Rakowskiego, sekretarza Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. Więcej o tej inicjatywie i o patronie skweru opowiedzą nam nasi dzisiejsi goście oraz gospodarz tego miejsca, pan prezydent Jacek Majchrowski. Panie prezydencie, zapraszam.
Proszę Państwa, podkreślam wielokrotnie, że Kraków jest miastem wyjątkowym, miastem otwartym kulturowo, narodowo, religijnie. Belina Czechowski był pierwotnie duchownym katolickim, potem włączył się w działalność patriotyczną, był członkiem Towarzystwa Demokratycznego Polskiego, hotelu Lambert podczas działalności w Paryżu. Nigdy już nie wrócił do Polski, ale tutaj jego ślad jest odciśnięty, nie tylko dlatego, że pochodził z okolic Krakowa, ale dlatego, że ten ruch, który stworzył, znalazł swoje zakorzenienie w Krakowie w sposób taki bardzo mocny, bo trzeba pamiętać, że po wojnie w Krakowie, jako mieście, które nie było zniszczone, tutaj osiedliły się władze Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego. Tutaj było seminarium Kościoła, tutaj były różnego typu działania podejmowane, zwłaszcza w stosunku do dzieci z Auschwitz, które były sierotami. Proszę Państwa, sto lat mija rozpoczęcia tego ruchu, dlatego dzisiaj otwieramy ten skwer. Mam nadzieję, że skwer, który będzie dobrze służył mieszkańcom Huty, Krakowa i wszystkim.
Bardzo dziękujemy, panie prezydencie, i prosimy o zabranie głosu przewodniczącego Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego w Polsce, pastora Ryszarda Jankowskiego.
Chcemy podziękować, że dostrzeżono działalność Kościoła Adwentystów Dnia Siódmego i właśnie z okazji stulecia umożliwiono w sposób szczególny podkreślenie i docenienie tego, co ten Kościół wykonuje dla społeczeństwa, dla ludzi potrzebujących, prowadząc różnego rodzaju działania, różnego rodzaju programy. Michał Belina-Czechowski był otwarty na drugiego człowieka. Michał Belina-Czechowski chciał tę piękną zasadę przekazać naszemu krajowi, naszym rodakom, którą Pan Jezus nauczał, bo pewnego dnia postawiono mu pytanie, kto jest moim bliźnim? I Pan Jezus opowiedział prawdziwą historię o Samarytaninie. W ten sposób raz na zawsze została rozstrzygnięta zasada, kto jest moim bliźnim. Mianowicie Chrystus pokazał, iż naszym bliźnim jest nie tylko ten, kto należy do tego samego narodu, do tego samego kościoła, co my. Nie ma tu znaczenia rasa, kolor skóry czy przynależność klasowa. Bliźnim jest każdy, kto potrzebuje pomocy.
Chciałbym, żeby łaskawy Bóg obdarzył szczególnym błogosławieństwem cały nasz kraj, wszystkich rodaków, żebyśmy poczuli się bliżej, serdeczniej, żebyśmy byli szczęśliwymi ludźmi. Życzę wiele dobrych dni i pomyślności.
Proszę Państwa, pora na kulminacyjny moment naszej dzisiejszej uroczystości, pora na ściągnięcie szarf w barwach miasta Krakowa i tym samym oficjalne odsłonięcie skweru.
Bardzo proszę.
Proszę Państwa, mamy więc już w Krakowie oficjalnie skwer Michała Beliny Czechowskiego.
Bóg zapłać za to wszystko.
Alleluja, chwalcie Pana Boga Wszechmocnego, narodowie wszyscy świata tego, a wielbicie
Dla programu Kościoły w Polsce i na świecie relację przygotował Jan Kot. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Pierwszy program Polskiego Radia.